Okay, so this is it. I'm on Taiwan. Przejdę na polski, może już się nagadam dzisiaj po angielsku. Generalnie, who's the loser of the day? This is me. Jestem frajerem tego dnia, ponieważ wszystko, co mogło pójść względnie nie tak, poszło nie tak. Jestem aktualnie w moim pokoju. Nie mieszkam z Agatą. Agata mieszka z dziewczyną z Czech, która jest tu już od pół roku. W lepszym akademiku mają dwuosobowy pokój, własną łazienkę, która wygląda jakoś normalnie jak łazienka. Ja mieszkam w akademiku obok, w czteroosobowym pokoju, w którym najprawdopodobniej mieszkają same Chinki, ale akurat ich tu nie ma. Jedynym plusem tego pokoju jest to, że mam swój kącik, jaki zawsze chciałam mieć. Ilekroć byłam w Ikei, zawsze marzyłam o czymś takim jak to za mną, czyli biurko pod łóżkiem. Generalnie szału nie ma. Mój pokój wygląda w ten sposób. To jest moje miejsce. Jakieś tam krzesło, do góry łóżeczko. I tu jest miejsce, gdzie ktoś mieszka. Nie wiem, prawdopodobnie Chinka, bo same są tu jakieś, co prawda financial accounting, ale później jakieś chińskie rzeczy. Zresztą ma chińską gazetkę. Jakąś bardzo dziwną gazetkę. Pod stołem. Nie wiem, nie ogarniam. Tu kolejne dwa piętrowe łóżka. Tak naprawdę nie wiem, czy ona mieszka tu sama, czy są jeszcze te dwie pozostałe, bo łóżka są puste. Ale tu są ich biurka, jakieś rzeczy są pozostawiane. Tutaj generalnie. O, tu ktoś zakleił gazetą półki, nie wiem po co. Dziewczyny pojechały na wakacje, bo mają teraz od 5 tygodni, uwaga, podkreślam, 5 tygodni wakacje. Pozamykały szafy na kłódki. Też tego nie ogarniam. Jedna kłódka, druga kłódka, trzecia kłódka. Loserem jestem też dlatego, ponieważ mieszkam na pierwszym piętrze, gdzie widok jest na jakiś badziewny dziedziniec. Agata mieszka na siódmym, widzi pół miasta ze swojego okna. Tak wygląda pokój, zaraz wam pokażę z większej perspektywy. Jakieś marmurowe, nawet nie żeby marmurowe, dziwne płytki na ziemi. Dziwne wentylatory pod sufitem. Dalej robi się coraz ciekawiej. Łazienka, która po prostu wygląda, jakby była niesprzątana od wieków.
Yeah, he's the loser of the day, it's me. A tak, jutro zacznę od sprzątania. Ja będę sprzątać, hello, ja będę sprzątać. Gustowne wnętrza łazienki, wyglądające dość dramatycznie. A prysznic równie gustowny. Proszę bardzo. Kolejnym dowodem na to, że jestem loserem tego dnia, ktoś się dobija, jest to, że Agata mieszka z Petrą, bardzo rozrywkową, zabawną dziewczyną. W akademiku dla tych, którzy już robią master's degree, więc już ukończyli pierwszy stopień studiów, ten mój akademik jest tylko i wyłącznie dla dziewczyn, które jeszcze tego pierwszego stopnia studiów nie ukończyły. Obok jest również tylko dla chłopaków, którzy jeszcze robią bachelor degree. Akademik, w którym mieszkają Petra i Agata, jest koedukacyjny dla tych, którzy już są na masters, więc mają dwuosobowe pokoje. Co najśmieszniejsze, ten akademik dla tych, którzy robią mastersa, jest otwarty całą noc. Akademik dla chłopaków, którzy robią bachelora, jest otwarty całą noc. A akademik dla dziewczyn, które robią bachelora, zamykają pół godziny po północy i otwierają o 6, więc <laughs> generalnie jak będzie jakaś impreza, to po prostu nie mam gdzie spać. Chyba że mnie Agata z Petrą przyjmą. Więc szału nie ma. Nie mam pojęcia, kim będą te Chinki w ogóle, czy się z nimi dogadam. Petra mówi, że było im dosyć przykro przez ten pierwszy semestr, gdzie była tylko ze swoim kolegą Czechem, ponieważ nikt tu z nimi nie rozmawiał, bo wszyscy się ich bali, <laughs> więc generalnie mieszkała sama przez te pół roku, bo nikt nie chciał z nią mieszkać, <laughs> więc zapowiada się ciekawa zabawa. Właśnie wróciłam z zakupów. Kolejnym loserem jestem dlatego, że mam tak dziwne łóżko, że materac na moje łóżko nie pasuje. Generalnie tu mata wystaje. Jeżeli położę z tamtej strony, to nie mam gdzie spać. Ale kupiłam sobie fajne ręczniczki. Było Hello Kitty, ale stwierdziłam, że nawet nie będę taka. No, czuję się jak w Azji. Cała torba zakupów różnych tego typu spraw. Na szczęście mają takie rzeczy. Kołdra. No i tak to wygląda.